W mroźną noc listopada 1943 roku na krwawych plażach Sycylii ciemnosierściowy owczarek niemiecki stanął sam na sam z wrogim karabinem maszynowym, który odebrał życie dziesiątkom żołnierzy. Podczas gdy mężczyźni schowali się za skałami i gruzami, sparaliżowani nieustannym ogniem, Chips ruszył naprzód. Bez wahania, bez odwrotu, nie rozumiejąc pojęć medali czy chwały, po prostu kierując się pierwotnym instynktem ochrony swojej ludzkiej watachy. Kiedy cisza w końcu zapadła na tej przeklętej plaży, czterej włoscy żołnierze wyszli z bunkra z uniesionymi rękami, a za nimi szedł ranny pies, który chwiejnym krokiem maszerował, ale wciąż trzymał głowę wysoko. W tym momencie Chips nie był już tylko pupilem podarowanym przez rodzinę z Nowego Jorku. Stał się żywą legendą, najbardziej odznaczonym psem II wojny światowej, którego blizny opowiadały historie, które sprawiłyby, że nawet najodważniejsi żołnierze zadrżeliby. To jest historia odwagi, która przekracza granice gatunków, lojalności, która stawia czoła śmierci i nieprawdopodobnego bohatera, który nigdy nie zrozumiał wielkości swoich własnych czynów bohaterskich. Ameryka 1949 roku była narodem, który przeszedł transformację pod wpływem wojny. Fabryki pracowały dniem i nocą, produkując czołgi, samoloty i amunicję. Kobiety zajmowały stanowiska pracy wcześniej zarezerwowane dla mężczyzn. Dzieci zbierały złom na potrzeby wysiłku wojennego. A wśród tego zamętu kolektywnego poświęcenia zaczęła kształtować się jedna nietypowa inicjatywa. Program Dogs for Defense – Psy na rzecz obrony. Armia Stanów Zjednoczonych dostrzegła wartość psów wojskowych po obserwacji sukcesów innych narodów, które wykorzystywały te zwierzęta w walce. Psy mogły wykrywać miny lądowe, ostrzegać przed zasadzkami, przenosić wiadomości przez pola bitewne, gdzie żaden człowiek nie miałby szans na przeżycie, oraz oferować niezastąpioną pomoc emocjonalną żołnierzom daleko od domu. Jednak armia miała problem. Brakowało psów. Wtedy zwrócono się o pomoc do amerykańskiego narodu. Rodziny z całego kraju zostały zaproszone do oddania swoich pupili do służby wojennej. Był to ogromne poświęcenie oddać ukochanego członka rodziny, wiedząc, że być może nigdy go już nie zobaczą. Ale był to również akt patriotyzmu, namacalny sposób na przyczynienie się do zwycięstwa. W Pleasantville, w stanie Nowy Jork, rodzina Wren borykała się z tym bolesnym dylematem. Mieli psa rasy owczarek niemiecki o imieniu Chips, czteroletniego psa o mieszanej czarno-brązowej sierści, inteligentnych oczach i niewyczerpanej energii.
Chips był czymś więcej niż tylko zwierzęciem domowym. Był towarzyszem zabaw dzieci, opiekunem domu, integralną częścią codziennego życia rodziny. Edward Wren, patriarcha rodziny, zebrał wszystkich w salonie w pochmurne zimowe popołudnie. Kraj prosi o naszą pomoc, powiedział, trzymając ulotkę programu Dogs for Defense. Chips jest młody, silny, inteligentny. Może uratować życie tam na zewnątrz. Dzieci płakały. Żona Edwarda, Nan, mocno przytuliła Chipsa. Ale wszyscy rozumieli ciężar tego historycznego momentu. Tygodnie później Chips wsiadł do wojskowego pociągu zmierzającego do Front Royal War Dog Training Center w Virginii. Nie rozumiał, dlaczego opuszcza swoją rodzinę, dlaczego obcy ludzie w mundurach teraz dowodzą jego dniami, dlaczego ćwiczenia są tak intensywne i wyczerpujące. Ale Chips był psem o wyjątkowym temperamencie, elastycznym, odważnym i niesamowicie lojalnym. Szkolenie było brutalne. Chips nauczył się ignorować eksplozje, wyczuwać zapach ukrytych obcych, pozostawać w całkowitej ciszy, nawet gdy każdy jego instynkt krzyczał, by szczekał. Nauczył się komend wojskowych, technik patroli i pracy w doskonałej synchronizacji z ludzkim instruktorem. I mimo wszelkich trudności wyróżnił się spośród setek innych psów, zostając wybranym do misji, która zmieniła jego życie i życie wielu innych. Statek transportowy kołysał się gwałtownie na wzburzonych wodach Morza Śródziemnego. W ciasnej i słabo wentylowanej ładowni setki żołnierzy 3. Batalionu Piechoty tłoczyły się. Wielu z nich było blade z powodu mdłości, inni siedzieli cicho i zamyśleni, zastanawiając się, co ich czeka. Wśród nich leżący u stóp swojego instruktora, żołnierza Johna Rowella, był Chips. Lipiec 1943 roku. Operacja Husky, aliancka inwazja na Sycylię. Była to pierwsza wielka ofensywa aliantów przeciwko terytoriom kontrolowanym przez oś w Europie, a wszyscy wiedzieli, że będzie to krwawe starcie. Rowell nieświadomie głaskał głowę Chipsa, szukając poczucia komfortu w obecności tego silnego zwierzęcia. W miesiącach, które minęły od momentu, gdy zostali przydzieleni do siebie nawzajem, człowiek i pies rozwinęli głęboką więź, niemal telepatyczną. Chips zdawał się rozumieć komendy Rowella, zanim jeszcze zostały wypowiedziane, a Rowell nauczył się odczytywać każdy ruch ucha, każdą napiętą postawę Chipsa, traktując je jak cichą mowę. Myślisz, że on rozumie, co się dzieje? Zapytał żołnierz Miller siedzący obok Rowella, obserwując Chipsa z mieszanką podziwu i ciekawości. Rowell słabo się uśmiechnął. Chips rozumie więcej, niż nam się wydaje. On wie, że nadchodzi coś wielkiego. Spójrz na niego, czujny, ale spokojny. Ten pies ma więcej odwagi niż połowa mężczyzn na tym statku. Słowa Rowella były bardziej prawdziwe, niż mógłby sobie wyobrazić.
Gdy pierwsze światła świtu zaczęły malować horyzont 10 lipca, a odgłos dalekiej artylerii morskiej zaczął odbijać się echem, Chips wstał, uszy sterczące, ciało napięte w oczekiwaniu. Nie czuł strachu. Miał jedynie ostrą świadomość, że jego wataha zaraz zmierzy się z niebezpieczeństwem. Lądowanie było chaotyczne. Łodzie desantowe zbliżały się do plaży pod intensywnym ogniem nieprzyjaciela. Wybuchy podrywały kolumny wody i piasku. Mężczyźni krzyczeli rozkazy, które ledwo można było usłyszeć nad hałasem bitwy. Kiedy rampa jego łodzi opadła, Rowell wskoczył do płytkiej wody, trzymając mocno smycz Chipsa. „Chodź, chłopcze, zostań ze mną!” Chips poszedł bez wahania. Jego łapy pluskały w wodzie zabarwionej na czerwono, oczy wpatrzone w Rowella. Pociski świstały nad ich głowami. Mężczyźni padali wokół nich. Instynkt Chipsa krzyczał, aby szukać schronienia, ale jego trening i lojalność były silniejsze. Pozostał przy Rowellu, przesuwając się po plaży, aż w końcu dotarli do małego wzniesienia, gdzie grupa żołnierzy ustaliła prowizoryczną pozycję obronną. „Potrzebujemy rozpoznania!” krzyknął porucznik Hayes, dowódca plutonu. „Jest tam wioska około 1,5 kilometra stąd. Może być pusta, może pełna Niemców. Rowell, weź Chipsa i sprawdź. Trzymaj się z dala od wzroku i wróć z informacjami. To właśnie do tego Chips był szkolony. Rowell i on poruszali się jak cienie przez kamienisty, wypalony przez słońce teren Sycylii. Chips szedł naprzód, używając swojego ostrego węchu, by wykryć oznaki niebezpieczeństwa. Kilka razy zatrzymał się nagle, jego nozdrza rozszerzyły się, uszy kręciły jak radary. Rowell nauczył się ufać tym sygnałom, gdy Chips ostrzegał, coś było nie tak. Ominięli dwie patrole nieprzyjaciela dzięki ostrzeżeniom Chipsa, zbliżając się do wioski, nie zostając wykrytym. Z wysokiego punktu Rowell mógł zobaczyć niemieckich żołnierzy, którzy wzmacniali pozycję, instalując karabiny maszynowe, przygotowując się do odpierania alianckiego natarcia. Zarejestrował mentalnie każdy szczegół, liczby, pozycje, rodzaje broni, informacje, które mogły uratować dziesiątki amerykańskich żyć. Ale wtedy wiatr się zmienił. Chips zamarł. Jego sierść stanęła na końcu kręgosłupa. Z jego gardła wydobył się niski, groźny, warczący dźwięk. Rowell podążył za wzrokiem psa, a jego krew zamarzła. Trzej niemieccy żołnierze pojawili się niespodziewanie zza zrujnowanego budynku w odległości nie większej niż 30 metrów. Na chwilę zatrzymali się wszyscy, patrząc na siebie w zaskoczeniu, a potem wszystko wydarzyło się jednocześnie. Niemcy sięgnęli po broń, Rowell próbował podnieść swój karabin, a Chips, nie czekając na jakiekolwiek rozkazy, wystrzelił z czystą prędkością. Owczarek niemiecki pokonał dystans w sekundach, strzała z futra i mięśni napędzana czystym instynktem ochrony.
Pierwszy niemiecki żołnierz ledwo zdążył krzyknąć, zanim Chips był na nim, powalając go i chwytając za ramię swoimi potężnymi szczękami. Karabin upadł na pył. Pozostali dwaj żołnierze odwrócili się w stronę psa, ale Rowell już biegł, podnosząc własny karabin. Hände hoch! Krzyknął Rowell w podstawowym niemieckim. Ręce do góry. Starcie zakończyło się tak szybko, jak się zaczęło. Niemcy, widząc, że są w gorszej sytuacji i stoją twarzą w twarz z psem, który wyglądał na dzikiego, poddali się. Rowell szybko związał ich ręce, jego serce biło nierówno. Chips puścił ramię pierwszego żołnierza i teraz krążył wokół jeńców, bacznie ich obserwując. Dobry chłopak, wyszeptał Rowell, jego głos lekko drżący od adrenaliny. Dobry chłopak. Wracali do plutonu z trzema jeńcami i cennymi informacjami. Porucznik Hayes spojrzał na Chipsa z nowym szacunkiem. Ten pies właśnie dał nam znaczną przewagę. Informacje, które przynieśliście, poprowadzą nasz kolejny ruch. Ale ta pierwsza akcja była tylko zapowiedzią tego, co miało nadejść. Tego wieczoru, podczas gdy Chips spał zwinięty u stóp Rowella, nie mógł wiedzieć, że za kilka tygodni wykona akt odwagi tak niezwykły, że będzie opowiadany przez pokolenia. Listopad 1943 roku. Minęły 3 miesiące od lądowania na Sycylii, 3 miesiące niemal ciągłych walk, gdy siły alianckie posuwały się do przodu na wyspie. Chips brał udział w dziesiątkach patroli, ostrzegał przed licznymi zasadzkami i stał się legendarną postacią w trzeciej batalionie. Żołnierze, którzy początkowo patrzyli na psy wojskowe z sceptycyzmem, teraz robili wszystko, by pogłaskać Chipsa na szczęście przed niebezpiecznymi misjami. Rowell obserwował swojego psiego towarzysza z mieszanką dumy i rosnącej troski. Chips wydawał się niezmordowany, ale nawet najodważniejszy pies ma swoje granice. Bywały noce, kiedy Rowell budził się i znajdował Chipsa drżącego, nie z zimna, lecz z czegoś głębszego. Może z ciężaru wszystkich wybuchów, krzyków, tego całego horroru, który widział. W porządku, chłopcze? Rowell szeptał w te noce, przytulając psa. Wiem, że to trudne. Wiem. Odpowiedź Chipsa była zawsze ta sama. Lizał dłoń Rowella i zbliżał się, szukając pocieszenia w fizycznej bliskości. Mimo wszystko jego lojalność pozostawała niezachwiana. Poranek 10 listopada nadszedł mglisty i zimny. Trzeci batalion otrzymał rozkazy, by ustanowić przyczółek w szczególnie wrogiej części wybrzeża, w rejonie, gdzie Niemcy zbudowali rozbudowane umocnienia. Wywiad wojskowy wskazywał na silny opór wroga, ale pozycja była strategicznie kluczowa. To będzie trudne, powiedział porucznik Hayes podczas odprawy. Mają gniazda karabinów maszynowych, które obejmują całą plażę. Będziemy mieli straty, ale potrzebujemy tej pozycji.
Rowell spojrzał na Chipsa, który siedział uważnie obok niego, jakby rozumiał każde słowo odprawy. Zrobimy swoją część, powiedział Rowell spokojnie. Atak rozpoczął się o świcie. Tym razem nie było zaskoczenia. Niemcy wiedzieli, że nadchodzą. Kiedy pierwsze fale amerykańskich żołnierzy wychodziły z łodzi desantowych, zostały przyjęte przez mur ognia tak intensywny, że wydawało się niemożliwe, by ktokolwiek żywy przebrnął przez niego. Mężczyźni padali, zanim jeszcze wyszli z wody. Inni czołgali się desperacko w poszukiwaniu jakiejkolwiek osłony, jakiegokolwiek schronienia. Rowell i Chips ruszyli z drugim plutonem, używając ciał i wraków na plaży jako improwizowanej osłony. Pociski odbijały się od skał wokół nich. Granata wybuchła tak blisko, że Rowell poczuł, jak fala uderzeniowa przeszywa jego ciało. Jego uszy szumiały, ale kontynuował marsz, a Chips podążał zaraz za nim. Udało im się dotrzeć do małego wzniesienia piasku około 50 metrów od linii wody, kiedy dostrzegli główny problem – niemiecki bunkier fortyfikowany, w którym znajdował się karabin maszynowy MG-42, przerażająca piła Hitlera, która mogła wystrzeliwać 1200 pocisków na minutę. To ta broń powodowała większość strat, dosłownie zamiatając plażę precyzyjnym i śmiercionośnym ogniem. Musimy uciszyć tę maszynę, krzyknął sierżant Morrison, wskazując na bunkier. Ale nie mogę podejść. Każdy, kto spróbuje, zostanie przecięty na pół. Wtedy to się stało. Może to był instynkt ochronny Chipsa względem jego ludzkiej drużyny. Może to był trening, który nagle zadziałał w sposób niespodziewany. Może to było coś głębszego, bardziej pierwotnego, wojowniczy duch zwierzęcia, które w jakiś instynktowny sposób rozumiało, że jego towarzysze są w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Chips wyskoczył zza osłony i pobiegł prosto w kierunku niemieckiego bunkra. Nie! Krzyknął Rowell, wyciągając rękę na próżno. Chips, wróć! Ale Chips nie wrócił. Biegł szybciej niż Rowell kiedykolwiek go widział. Plama sierści przecinająca strefę śmierci. Na szczęście karabin maszynowy nie trafił go początkowo. Może dlatego, że był małym i szybkim celem, może przez czysty przypadek. Chips dotarł do otworu bunkra i bez wahania wskoczył do środka. To, co wydarzyło się w kolejnych sekundach, pozostało częściowo tajemnicą. Żołnierze na plaży słyszeli krzyki, dzikie szczekanie, dźwięk rozpaczliwej walki. Karabin maszynowy wystrzelił jeszcze kilka niecelnych serii, a potem nagle zamilkł. Wkrótce z bunkra wyszły postacie. Czterech włoskich żołnierzy z podniesionymi rękami, z twarzami bladego przerażenia, w zniszczonych ubraniach. A za nimi, potykając się, ale triumfując, był Chips.
Pies był ranny. Oparzenia prochowe szpeciły jego pysk i uszy. Głębokie zadrapania przecinały jego bok. Wyraźnie kulał, ale jego oczy świeciły życiem, a kiedy zobaczył Rowella biegnącego w jego stronę, jego ogon zaczął machać frenetycznie. Bóg! Krzyknął sierżant Morrison, patrząc na scenę z całkowitym niedowierzaniem. Ten pies właśnie sam zdobył bunkier. Rowell padł na kolana obok Chipsa, obejmując go mocno, gdy łzy płynęły po jego zakurzonej twarzy. Jesteś szalony, szepnął. Jesteś najdzikszy i najodważniejszy pies, jaki kiedykolwiek istniał. Lekarz batalionu, dr Stevens, pobiegł, by zbadać Chipsa. On potrzebuje natychmiastowej pomocy. Te oparzenia są poważne. Ale nawet gdy był leczony, Chips wciąż patrzył na Rowella, a jego ogon wciąż słabo machał. Wykonał swoją robotę, chronił swoją drużynę. Tego wieczoru historia Chipsa rozeszła się jak ogień przez linie alianckie. Pies samodzielnie zaatakował umocnioną pozycję i zmusił do poddania się niemieckich żołnierzy. Brzmiało to jak fikcja, ale dziesiątki świadków potwierdziły każdy szczegół. Chips dokonał czegoś, co byłoby niezwykłe nawet dla ludzkiego żołnierza i zrobił to, kierując się czystym instynktem i lojalnością. Porucznik Hayes napisał oficjalny raport, rekomendując Chipsa do odznaczenia. Ten pies wykazał odwagę, jakiej nie widziałem w swojej karierze wojskowej, napisał. Jego akt bohaterstwa uratował niezliczone amerykańskie życia i umożliwił nam ustanowienie naszej pozycji z sukcesem. Zasługuje na uznanie. Ale dla Chipsa zwiniętego w swoim kocu tej nocy, obolałego, ale zadowolonego, nic z tego nie miało znaczenia. Rowell był bezpieczny. Pluton był bezpieczny. To wystarczyło. Wojna trwała, ale Chips nigdy nie był już taki sam po tamtym dniu w listopadzie. Oparzenia się zagoiły, zadrapania się wyleczyły, ale coś głębszego się zmieniło. Rowell zauważył, jak Chips czasami zatrzymywał się podczas patrolów, wpatrując się w pustkę, lekko drżąc. Jak budził się z koszmarów, dysząc, z szeroko otwartymi oczami, pełnymi terroru, którego żadne zwierzę nie powinno znać. Widział za dużo, powiedział Doc Stevens pewnej nocy, po 20. wizycie u Chipsa. Tak jak wielu z mężczyzn. Teraz nic fizycznie nie jest z nim nie tak, ale nosi blizny, których nie możemy zobaczyć. Mimo to Chips kontynuował służbę. Brał udział w kolejnych misjach, ratował kolejne życie. Kiedy prezydent Roosevelt i premier Churchill spotkali się na konferencji w Casablance w styczniu 1943 roku, Chips był tam, częścią zespołu ochrony. Istnieje nawet zdjęcie z nim i dwoma liderami światowymi, historyczny moment uchwycony dla potomności.
Medale przyszły. Najpierw medal Srebrnej Gwiazdy za odwagę w walce. Później Purpurowe Serce za rany odniesione podczas akcji. Chips stał się najbardziej odznaczonym psem II wojny światowej, a jego historia inspirowała artykuły prasowe w całym kraju. Ale pojawiła się kontrowersja. Niektórzy oficerowie twierdzili, że medale wojskowe nie powinny być przyznawane zwierzętom. Toczyły się gorące debaty na temat precedensu, jaki to może stworzyć. Ostatecznie, w decyzji, która głęboko zraniła tych, którzy służyli u boku Chipsa, oficjalne medale zostały unieważnione. Biurowcy w Waszyngtonie argumentowali, że regulamin wojskowy jest jasny. Odznaczenia są tylko dla ludzkiego personelu wojskowego. Rowell był wściekły. Ten pies krwawił dla Ameryki, powiedział gorzko. On ratował amerykańskie życie. Pokazał więcej odwagi niż wielu ludzi, którzy dumnie noszą te medale, a oni zabierają to od niego z powodu technikalności. 3. Batalion nie zaakceptował decyzji w milczeniu. Stworzyli własne odznaczenia dla Chipsa, medale nieoficjalne, które miały tak samo duże znaczenie jak jakakolwiek odznaka wojskowa. Podczas emocjonującej ceremonii porucznik Hayes przypiął te medale do obroży Chipsa, a cały batalion ustawił się w formacji na cześć psa. Reguły mogą mówić, że nie jesteś uprawniony, powiedział Hayes. Jego głos łamał się od emocji. Ale każdy człowiek tutaj zna prawdę. Jesteś bohaterem, Chips. Prawdziwym amerykańskim bohaterem. Kiedy wojna w końcu się skończyła w 1945 roku, rozpoczął się trudny proces demobilizacji. Miliony żołnierzy wróciły do domu, próbując odbudować życie w świecie na zawsze zmienionym przez konflikt. A wśród nich był Chips, teraz siedmioletni, głęboko naznaczony wojennymi doświadczeniami. Rodzina Wren otrzymała wiadomość, że Chips wraca, z ogromną radością wymieszaną z niepokojem. Jaki pies wróci do nich? Czy będzie to ten sam Chips, wesoły i figlarny, którego pożegnali lata temu? Czy wojna zmieniła go na tyle głęboko, że będzie nie do poznania? Kiedy pociąg dotarł na stację w Pleasantville, cała rodzina była tam, razem z połową miasta. Historia Chipsa rozeszła się wszędzie, a on stał się lokalną gwiazdą. Powiewały amerykańskie flagi, grała orkiestra. Dzieci trzymały plakaty z napisem „Witamy w domu bohaterze”. Rowell wysiadł z pociągu pierwszy, mocno trzymając obrożę Chipsa. Pies zatrzymał się na peronie, jego oczy omiatały tłum. Potem zobaczył rodzinę Wren. To, co wydarzyło się potem, sprawiłoby, że dorośli ludzie płakaliby. Chips wybuchł w ruch, pociągnął tak mocno, że Rowell prawie puścił obrożę. Pobiegł do rodziny. Ogon machał tak intensywnie, że całe jego tylne ciało poruszało się. Skoczył na dzieci, lizał ich twarze, krążył wokół nich, jęcząc z czystej radości.
On pamięta, krzyknął najmłodszy syn, Edward Jr., mocno przytulając Chipsa. On pamięta nas. Nan Wren uklęknęła i objęła psa. Łzy płynęły jej po policzkach. Witamy w domu, chłopczyku, witamy w domu. Rowell obserwował to spotkanie z własną twarzą pełną łez. Rozwinął głęboką więź z Chipsem, a oddanie go z powrotem było bolesne. Ale wiedział, że to było słuszne. Chips zasługiwał na to, by spędzić ostatnie lata otoczony miłością, a nie w wojskowym kojcu. Dbajcie o niego dobrze, powiedział Rowell do Wrenów, mocno ściskając dłoń Edwarda. On dał wszystko dla tego kraju. Zasługuje na wszystkie szczęścia, jakie możecie mu dać. Zadbamy o niego, obiecał Edward. Zawsze. Kolejne miesiące to była podróż ponownej adaptacji dla Chipsa. Miał częste koszmary, budząc się, szczekając na niewidzialnych wrogów. Grzmoty go przerażały. Dźwięk bardzo podobny do artylerii. Był hiperwigilantny, ciągle sprawdzając obszary, niezdolny do pełnego zrelaksowania się. Ale powoli, otoczony bezwarunkową miłością i nieskończoną cierpliwością, Chips zaczął się goić. Dzieci Wren spędzały godziny z nim, rozmawiając łagodnie, głaszcząc go. Nigdy nie zmuszały go, nigdy nie denerwowały się jego dziwnymi zachowaniami. Po prostu były obecne, oferując balsam czasu i konsekwencji. Chips żył jeszcze dwa spokojne lata w Pleasantville. Spędzał dni leżąc na słońcu w ogrodzie, delikatnie bawiąc się z dziećmi, strzegąc domu jak zawsze. Fizyczne blizny zniknęły pod sierścią. Blizny emocjonalne nigdy całkowicie nie zniknęły, ale stały się łatwiejsze do zniesienia. W grudniu 1946 roku Chips spokojnie zmarł we śnie w wieku 8 lat. Rodzina Wren pochowała go w ogrodzie, pod jego ulubionym drzewem, a jego nieoficjalne medale zostały starannie umieszczone obok niego. Całe sąsiedztwo wzięło udział w tym improwizowanym pogrzebie. Minęły dekady od czasu, kiedy Chips dokonał swoich nadzwyczajnych czynów odwagi na plażach Sycylii. Pokolenia przyszły na świat i dorosły, nigdy nie poznając wojny światowej, która zdefiniowała XX wiek. Ale historia Chipsa trwa, przekazywana z pokolenia na pokolenie, świadectwo niezwykłej więzi między ludźmi a psami oraz odwagi, która przekracza gatunki. W 2018 roku, 75 lat po jego heroicznym czynie, Chips został w końcu oficjalnie uhonorowany. Medal Dickina, uznawany za Krzyż Wiktorii dla zwierząt, został mu pośmiertnie przyznany.
honorując jego wyjątkową odwagę podczas II wojny światowej. To było spóźnione, ale znaczące uznanie, potwierdzenie, że bohaterstwo nie zna granic gatunków. Dziś psy wojskowe nadal służą w siłach zbrojnych na całym świecie. Wykrywają materiały wybuchowe, lokalizują wrogich bojowników, oferują wsparcie emocjonalne żołnierzom dotkniętym traumą, a czasami wykonują także nadzwyczajne akty odwagi. Każda z nich jest duchowym potomkiem Chipsa, nosząc jego dziedzictwo lojalności i poświęcenia. Rodzina Wren utrzymywała historię Chipsa przy życiu przez pokolenia. Wnuki i prawnuki dorastały, słuchając opowieści o psie rodzinnym, który poszedł na wojnę i stał się legendą. Wypłowiałe fotografie Chipsa z jego medalami zajmują honorowe miejsca w ich domach. Jego imię wypowiadane jest z szacunkiem i dumą. Ale może najważniejsze dziedzictwo Chipsa nie znajduje się w medalach czy opowieściach, ale w fundamentalnej zasadzie, którą jego życie ukazywało. Absolutna lojalność, niezłomna odwaga i bezwarunkowa miłość. Chips nigdy nie szukał chwały. Nie rozumiał pojęć takich jak bohaterstwo czy poświęcenie. Po prostu robił to, co jego serce mu podpowiadało. Chronił tych, których kochał, bez wahania, bez kalkulacji, bez oczekiwania na nagrodę. W świecie, który często jest naznaczony cynizmem i interesownością, historia Chipsa przypomina nam o czymś zasadniczym w naturze prawdziwego bohaterstwa. Nie chodzi o szukanie uznania czy chwały. Chodzi o robienie tego, co jest słuszne, kiedy to ma znaczenie, nawet kiedy, a szczególnie wtedy, gdy koszt osobisty jest wysoki. Chips, niemiecki owczarek z Pleasantville, który stał się najbardziej odznaczonym psem II wojny światowej, żył zaledwie 8 lat. Ale w tych krótkich latach dotknął więcej żyć, wykazał się większą odwagą i pozostawił trwalsze dziedzictwo niż wielu, którzy żyli o dekady dłużej. Jego przykład nadal inspiruje, przypominając nam, że wielkość może pochodzić z najbardziej niespodziewanych miejsc, a czasami najwięksi bohaterowie chodzą na czterech łapach. Wiosną, gdy potomkowie rodziny Wren odwiedzają stary ogród w Pleasantville, teraz należący do innych, czasami zatrzymują się pod tym drzewem, w którym Chips został pochowany. Nie ma już markeru. Czas zatarł wszelkie fizyczne oznaki. Ale oni wiedzą i przez chwilę cicho dziękują psu, który dał tak wiele, poprosił tak mało i udowodnił, że bohaterstwo nie ma granic. Historia Chipsa jest nasza, by ją zachować, opowiadać, czcić. Bo dopóki będziemy go pamiętać, dopóki będziemy opowiadać jego historię, kawałek tego odważnego psa pozostaje żywy, inspirując nowe pokolenia do bycia odważnymi, lojalnymi i bohaterami w swoich własnych życiach, nawet jeśli tylko dla tych, których kochamy.